Hej, jakiś czas temu na Instagramie pokazywałem Tobie program, a właściwie plugin do usunąć każdą ciszę w nagraniu jednym kliknięciem. Możesz dodać animowane animacje do każdego filmu. Niekoniecznie animacje, ale takie tak zwane birole, dzięki czemu wideo będzie dużo ciekawsze niż zazwyczaj oglądasz filmy na YouTubie. A w zasadzie nie będziesz potrzebował pracownika, który ci będzie robił ciekawsze właśnie takie albo rolki, czyli te wirale na przykład, które również autocut ci odnajdzie w danym materiale wideo i będziesz mógł sobie sam stworzyć viral. To praktycznie jednym kliknięciem. A mianowicie, przejdźmy może po przeglądzie wszystkich funkcji, które znajdą się, znajdują się w tym pluginie. A więc takim najczęściej używanym narzędziem w przypadku właśnie tłumaczeń, na przykład do A I, są AutoCaption. Ale bardziej to narzędzie służy do tego, żeby stawić właśnie na rolkę napisy, które po, po prostu będą się pojawiały na filmie, tak jak tutaj widzisz na pokazówce. Oczywiście program obsługuje język polski, więc o to nie trzeba się martwić i tutaj właśnie widzimy, jak to mniej więcej wygląda. Aczkolwiek w tym materiale wideo chcę Ci tylko zarysować, jak ten program wygląda, co on zawiera i pokrótce przedstawić te wszystkie dodatkowe opcje, które tutaj są zawarte w tym programie. Następną funkcją, którą ja najczęściej wykorzystuję, to jest automatyczne wyciszenie ciszy w nagraniach wideo. Bo czasami po prostu gdzieś tam, powiedzmy, zrobimy jakąś taką pauzę, gdzieś tam się zastanawiamy, co powiedzieć i ten program sam ją wykryje i usunie z takiego filmu, co to znacznie ułatwia tworzenie filmów. Inną funkcją, jeżeli ktoś tworzy podcasty, jest możliwość ustawienia i zautomatyzowania pokazywania kamery, która ma nagranie pokazywać. I Autocut automatycznie na podstawie ścieżek audio, jeżeli masz separację ścieżek ustawioną, to będzie przyłączał kamery pomiędzy danym mówcą. Następnym narzędziem jest AutoZoom. Tutaj, jeżeli po prostu nagrywamy w jakimś większym formacie, powiedzmy cztery K, publikujemy w dwa K na YouTubie, no to możemy zastosować takie delikatne przybliżenia, żeby urozmaicić pokazówkę tego całego wideo. Albo nagrywamy w pięć K i wtedy po prostu do cztery K takie przybliżenie możemy zrobić i to wtedy bez utraty jakości będzie fajnie wyglądało. Innym narzędziem, również przydatnym, jest usuwanie pauz. Znaczy nie pauz, tylko powtórzeń naszych wyrazów. Jeżeli powtórzymy jakiś wyraz w danym zdaniu dwa razy, czy nawet więcej razy, to Autocut nam po prostu te powtórzenia wytnie. My oczywiście mamy pełną kontrolę nad tym, co będzie wycinane. Innym narzędziem jest Auto Resize, żeby po prostu dostosować nagranie tak, żeby pasowało na social media, czyli po prostu zrobić rolkę. Z pełnego takiego nagrania z kamery robimy po prostu pionową rolkę i automatycznie ten programik nam to sam zrobi.
A innym narzędziem jest cenzura. Automatyczna cenzura, żebyśmy przypadkiem nie opublikowali czegoś złego na YouTubie bądź w jakimś innym materiale, gdzie chcemy uniknąć tych różnych wyrazów, więc Autocut to za nas zrobi. Innym fajnym narzędziem są właśnie autobirole. Czym jest autobirol? Otóż, jeżeli mamy jakieś nagranie, to Autocut nam wyszuka jakieś miejsca, w których można stawić jakąś właśnie taką przebitkę, czyli po prostu mówimy sobie normalnie i nagle mamy jakąś przebitkę na dany temat. I automatycznie nam dopasuje nagrania i bardzo szybko to zrobimy właśnie przy pomocy tego pluginu. Autoviral natomiast właśnie wyszuka nam najlepsze fragmenty bądź najciekawsze fragmenty, które nadadzą się właśnie na publikację jako rolka na Instagramie, TikToku i później o wiele łatwiej jest to zmontować i opublikować, niż przeszukując całe nagranie samodzielnie. Więc myślę, że taka funkcja bardzo mocno się przydaje. I ostatnim narzędziem, które jest w AutoCucie, jest to właśnie automatyczne nazywanie rozdziałów. Więc jeżeli chcemy mieć szybką listę do rozdziałów, żeby dodać sobie do filmu na YouTubie, to Autocut to za nas zrobi. I to jest właśnie taka duża oszczędność czasu, bo dużo to nam ułatwia. I przede wszystkim Autocut jest takim twoim dodatkowym pracownikiem, który ma ci usprawnić tworzenie materiałów wideo. I zanim przejdziemy do pokazówki, jak to mniej więcej działa w DaVinci, bo ja akurat korzystam z DaVinci Resolve, to chciałbym porozmawiać o cenie tego programu, bo nie jest wygórowana. Jeżeli płacimy rocznie, dostajemy trzy miesiące gratis. I, i podstawowy plan zawiera automatyczne wyciszenie ciszy w nagraniach, co jest dla większości osób wystarczające, bo więcej rzeczy nie potrzebują z takiego programu. To jest prawie siedem dolarów miesięcznie, a osiemdziesiąt dolarów prawie że rocznie. Natomiast jeżeli chcemy korzystać z tych wszystkich dobrodziejstw, które są bazowane na A I, czyli b-rolle, automatyczne rozdziały i tak dalej, no to tutaj już plan kosztuje sto, znaczy piętnaście dolarów miesięcznie bądź sto osiemdziesiąt niecałe rocznie. Czy to jest dużo? Myślę, że nie, bo to naprawdę dużo czasu zaoszczędza i bez problemu może z tego korzystać. A jak to wygląda w programie DaVinci? W programie DaVinci po wejściu w Workspace, skrypty, Autocut mamy właśnie tutaj nasz Autocut i ten program wygląda mniej więcej w ten sposób. I tutaj mamy te wszystkie narzędzia dostosowane. Ja akurat tutaj już wcześniej zrobiłem akurat b-rolle, żeby wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Czyli po prostu jest jakieś takie moje nagranie samo audio i w pewnym momencie po prostu mamy dostawione przez AutoCuta b-rolle. Są różne, można wybierać, jak to działa i tak dalej. Może ja bym zobaczył, czy mam to zapamiętane. Jak nie, to po prostu każde narzędzie z osobna będę przedstawiał na osobnym filmie, żeby nic się nam nie zgubiło. I tutaj widzę, że nie ma akurat zapisane, ale zasady działania tych wszystkich narzędzi omówimy w każdym filmie z osobna. A wszystkie narzędzia myślę, że tak pokrótce omówiłem. Pomówiłem też, jak to wygląda kosztowo.
I mi przede wszystkim zależy na narzędziu do wycinania dźwięku, znaczy tych cisz. I też fajnym narzędziem właśnie są te birole. Aczkolwiek chcę coraz częściej tworzyć jakieś wiralowe klipy na YouTube czy Instagram, więc będę dużo mocniej testował viral clipsy w połączeniu z b-rollami oraz autocaption. No i też powinien być jeszcze tutaj gdzieś ten narzędzie auto, jak ja je nazywałem, czy gdzieś tam zniknęło, auto resize. To też będę chciał gdzieś tam przetestować, jak to działa. No i najważniejsze, przez czternaście dni możesz wypróbować bez podawania karty kredytowej czy tam debetowej całkowicie bezpłatnie ten plugin. Zachęcam przetestować, bardzo fajne narzędzie. I co? Myślę, że zobaczymy się w kolejnym materiale, gdzie porozmawiamy o wycinaniu ciszy, bo to jest najbardziej chyba takie dla Was najczęściej przydatne narzędzie, z tego co się orientuję. Trzymajcie się, hej hej!